Ten hit, który poleciał y, na twoje wejście, sto dwadzieścia siedem milionów wyświetleń, tylko ten numer. Strzał.
Nie wiedziałem, że tyle ludzi na świecie żyje, naprawdę.
sto dwadzieścia, że tyle ludzi w Polsce żyje. Y, Masz przepis na taki, na taki, na taki hit jeszcze jeden, czy, czy nie, nie wiesz? Tak, czy...
Nie, no myślę, że w mojej karierze chyba już tego nie powtórzę. Nie brałem nawet pod uwagę, że aż tak roz...
Mhm.
E, w ogóle nie brałem tego pod uwagę. E, a się tak przyjął. No widzisz, jakby nieprzewidywalne jest po prostu to, kiedy zrobić po prostu, jakby to powiedzieć, hit dla Polaków. Numery, które często pisałem na kolanie, to wykręcały największe liczby, więc...
A jak tworzysz to na trzeźwo, czy wspomagacze?
Coś pytasz o używki.
No tak, pytam o jaranie, o alkohol.
A tak, tak. To, no,
Na bani, tak?
zależy w jakiej sytuacji rzeczywiście tworzę, czy robię to w domu, choć rzadko się tak mi się zdarza. Czy robię to w samochodzie, bo lubię w samochodzie pisać teksty, czy sprawdzać nowe, nowe podkłady.
No bo chyba masz mało czasu, nie? A Disney powstał?
Disney powstał na takiej fazie, że miałem dość używek. I tak, i dlatego tak fajnie mi wyszedł.
Aha. O, na takim, na takim, na takim, jak to się mówi, detoksie.
Nie, na takiej zwale, można powiedzieć.
Zwała?
<laughs> Nie, byłem zmęczony po weekendzie, wiesz?
Jak? Aha!
I akurat powstał w niedzielę wieczorem.
Aha.
Chcesz więcej? Wejdź na ottwow kropka com i oglądaj przez trzy miesiące.